Cześć, tu Michał. Porozmawiajmy o Twoich myślach. A dokładniej to, jak o sobie myślisz. Dlaczego to jest takie bardzo ważne i co możesz tym zdziałać? Bo na co dzień każdy z nas ma tam jakieś myśli na swój temat. Te myśli są spowodowane albo tym, co ci ktoś kiedyś w przeszłości powiedział na twój temat. To są, to jest również twoje zdanie na swój temat, no bo każdy ma jakieś tam wypracowane zdanie na własny temat. Spowodowane właśnie doświadczeniami życiowymi, przeżyciami, przeróżnymi sytuacjami, które cię spotkały w życiu. To wszystko, co do tej pory przeżyłeś, bez względu na to, w jakim teraz jesteś wieku, wpływa na twoją samoocenę, wpływa na twoją pewność siebie, wpływa na to, jak myślisz o sobie. I teraz bardzo ważne jest, jak o sobie myślisz i o czym myślisz w danej chwili. Czy masz jakąś nienawiść do ludzi? Jeśli myślisz negatywnie, emitujesz z siebie nienawiść, to nigdy nie będziesz przyciągać do siebie ludzi. Czyli nie myśl nigdy negatywnie o ludziach. Być może ktoś ci kiedyś wyrządził krzywdę, jednak nie warto tego rozpominać, nie warto o tym sobie przypominać, bo nasz mózg jest tak skonstruowany, że będzie to wałkował w kółko. I ty teraz, wiedząc o tym, musisz świadomie przestać o tym myśleć. Wyrzucić z siebie te myśli negatywne o ludziach, jeśli takie masz, no bo jeśli je masz, to nigdy nie będziesz przyciągać do siebie ludzi wartościowych, tylko z reguły będą to ludzie manipulatorzy, jacyś tacy ludzie, którzy nie wpływają na twój rozwój, nie wspierają ciebie, nie motywują. Także takich ludzi należy unikać, a przez to, że przestaniesz myśleć negatywnie o ludziach, to większe prawdopodobieństwo, że takich ludzi nie będziesz przyciągać do siebie. Dlatego musisz być pozytywnym człowiekiem, mieć poukładane w głowie emocje do ludzi, czyli być przyjaznym niejako do ludzi, nie zakładać z góry, że każdy, kogo spotkasz na ulicy, nowo poznana osoba, to złodziej, to oszust, że on cię oszuka, no bo niestety takie mamy utarte stereotypy w naszych głowach, być może wykreowane przez media, przez błędne rozumienie tego świata i błędne odbieranie otoczenia, że każdy, kogo spotykasz na... Bo to jest też takie spowodowane troszeczkę tym, że na swojej drodze dosyć często spotykamy jakichś wszelkiego rodzaju akwizytorów, sprzedawców, którzy zaczepiają ludzi, powiedzmy, na, na, na tak zwanym mieście, to chcą coś im zaoferować. I ludzie przez to już mają tak zaprogramowane w głowie, że gdy ktoś ich zaczepia na mieście, no to pewnie coś chce mi sprzedać. I z góry tak zakładamy i z góry odrzucamy tych ludzi, nawet nie wysłuchując, co oni chcą. Albo co, co się dzieje, jak idziesz miastem, to często albo cię ktoś zatrzymuje i prosi o jakieś pieniądze, daj dwa złote, kierowniki, kierowniku pomóż, albo właśnie chce ci dać jakąś ulotkę, chce cię zaprosić na jakiś pokaz y, kołder, garnków czy, czy czegoś podobnego. Dlatego to Wszystko powoduje, że w naszych głowach robią, ro, ro, robią się swego rodzaju stereotypy, takie mechanizmy, które kierują później naszym umysłem, naszą świadomością, naszą podświadomością. I dlatego trzeba być świadomie pozytywnym człowiekiem, no mieć w głowie poukładane te emocje, te relacje z ludźmi, zakopać wszelkiego rodzaju topory wojenne, jeśli takowe masz, jakieś konflikty z ludźmi, no nie warto tego rozpominać. To, co było kiedyś, to po prostu zapomnij o tym i już. Ja wiem, że to nie jest takie proste, bo jeśli ktoś cię skrzywdził, zrobił ci jakieś świństwo w przeszłości, to też nie jest tak łatwo sobie to wyrzucić z głowy, ale powiedz mi, co ci daje to, że będziesz ciągle w kółko myśleć o kimś, kto ci zrobił przykrość, kto ci zrobił jakąś krzywdę, kto ci zrobił, kto ci powiedział coś przykrego. To nie ma, takie rozgrzebywanie przeszłości nie ma naj, naj, żadnego sensu tak naprawdę w teraźniejszości, czyli w tym, co się dzieje teraz w twoim życiu. Musisz po prostu wszelkie urazy z przeszłości puścić w zapomnienie i od teraz myśl tylko pozytywnie. Myślenie pozytywne roz, rozwija ciebie, prowadzi cię do przodu przez ten świat, a, a myślenie jakieś negatywne, życie ciągłą przeszłością niczego nowego nie wnosi do twojego życia. I to jest bardzo ważne właśnie, żeby w tym życiu codziennym, żeby na co dzień myśleć bardzo pozytywnie, być pozytywną osobą nastawioną przyjaźnie do świata. Czyli to, jak o sobie myślisz, ma bardzo duże znaczenie na to, jak ludzie cię odbierają. Ludzie wszystko wyczują podświadomie, zwłaszcza kobiety mają te takie instynkty bardziej wyostrzone niż faceci i odczuwają, jeśli człowiek się źle czuje, to nawet nie musisz mówić, ale twoja mowa ciała, twoje gesty, to jak się zachowujesz, jakie masz poczucie humoru, to wszystko druga strona odbiera. I jeśli chcesz w tym swoim życiu przyciągać do siebie wartościowych ludzi, jeśli chcesz emanować taką, wiesz, pozytywną energią i radością, no to musisz być najnormalniej w świecie pozytywnym człowiekiem. Być może proste, błahe, ale bardzo skuteczne i bardzo ci pomoże w życiu codziennym, jeśli do tej pory tego nie robiłeś, nie robiłaś. Także podsumowując, bądź pozytywnym, radosnym człowiekiem, myśl pozytywnie, zakop wszelkiego rodzaju urazy z przeszłości i to, co kiedyś było, to było, a teraz żyj po prostu, od teraz żyj po prostu pozytywnymi, pozytywnymi myślami, przekonaniami, no i bądź po prostu radosnym, uśmiechniętym człowiekiem na co dzień, czego Ci oczywiście życzę, a na pewno dużo, dużo więcej zdziałasz w tym życiu codziennym, aniżeli postawa takiego negatywnego człowieka, który jest asertywnym, aspołecznym bucem, wrogo nastawionym do ludzi. Takim nie ma co być i warto się zmienić, chociażby jeśli do tej pory byłeś taką lub byłaś taką osobą. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.